To by było na tyle.
No nie wiem, ja, mi, mi go szkoda. Czyli jakby to, co miał ten materiał em, wytworzyć, to wytworzył.
Dlaczego w Serbii nie
Bo mi, oglądając ostatnią scenę, było go szkoda. Mimo że wiem, co tam jeszcze się pojawi, nie? No ale ja mam słabość do Boxdela.
Pięć złotych.
Ja mam słabość do Boxdela. Nawet teraz, mimo że się zawiodłem w chuj na nim, że mnie oszukiwał taki długi czas, że nawet, nawet po tym moim materiale, nie? To ja mu tam powiedziałem, najpierw pochwalił ten mój materiał, że bardzo dobry materiał.
Dziesięć złotych.
Eee, I ja mu właśnie mówię, ej widzisz, obiecałeś mi, że zerwiesz z tamtym środowiskiem, a spiskowałeś z Dubielem na fejmie, a on nie, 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 tylko on podbił, zadał mi jakieś pytanie, to odpowiedziałem.
Pięć złotych.
A ja mówię, ale nawet śniadanie jedliście razem. On nie, nie, co ty w ogóle gadasz? I że w ogóle to Dubiel coś tam do niego zagadywał, więc on jakby odpowiedział. A jest na przykład materiał M M A bądź na bieżąco.
Pięć złotych.
Eee, gdzie to jest?
Pięć złotych.
Boxdel. O.
M G N najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Siemano, Mateusz Mściwujewski, mam być na go
Pięć złotych.
O.
skończyć, co nie?
No wydaje mi się, że nie, tym bardziej, że... O, ej, Dubiel, poczekaj na mnie potem.
I teraz patrzcie, teraz Boxdel przetwa- przetworzy wiadomość, mówi, o kurwa, przecież jest włączona kamera i to będzie kurwa, że dojdzie to, że każdy się strzai tutaj, nie?
Pięć złotych.
I będzie teraz Boxdel przetwarzał.
Okej. Eee...
Lepiej się nie dało.
Fajna wiśnia na torcie, dobry main evencik.
Pięć złotych.
Więc jakby tutaj kolejny raz widzę, że mnie nie mówi mi prawdy. No nieważne.